Witam Cię, Asiu, kochana, serdecznie dzisiaj z nami.
Cześć.
Łączę się z tobą, żeby się zapytać Ciebie, jak wygląda w ogóle Twoja droga z ajurwedą, jak ją spotkałaś, jak teraz praktykujesz, no co Tobie w ogóle dała?
<laughs> Dzień dobry. Więc o, z ajurwedą, o ajurwedzie wiedziałam wcześniej, ale była to trochę taka wiedza tajemna, ale zaczęłam się jej uczyć na swoim kursie nauczycielskim jogi, który skończyłam parę lat temu. I w ramach tego kursu były też zajęcia z, z Elą, która, która nas uczyła ajurwedy i było dosyć dużo tych zajęć, to nie było takie liźnięcie ajurwedy, tylko naprawdę, więc mi się od razu, od razu mi się na ajurwedę tak na, nastroszyły uszy i oczy, bo strasznie mi się to podobało. Uczyliśmy się też medycyny chińskiej, ale no, ja jestem team bez mięsa, więc, ta, więc, więc bardziej właśnie, właśnie byłam nastawiona, bardziej sfokusowana na ajurwedę, bo ajurweda nie zaleca mięsa, a zaleca nabiał, a z kolei medycyna chińska na odwrót. No więc, więc, no więc wtedy się zaczęłam uczyć ajurwedy i miałam takie właśnie już wtedy postanowienie, że bardzo, jak już skończyłam kurs nauczycielski, zaczęłam uczyć jogi, co robię do dzisiaj i miałam takie właśnie taką wielką chęć i potrzebę i taki głód uczenia się ajurwedy jeszcze bardziej. No i wtedy znalazłam, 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 znaczy was znalazłam wcześniej, ale, ale był taki moment też w życiu, że mogłam uczestniczyć w, w kursie konsultanta i skończyłam trzy stopnie, czyli jestem zaawansowaną konsultantką ajurwedyjską i skończyłam też kurs praktyk ajurwedy, czyli też od czasu do czasu wprawiam się w masowanie ajurwedyjskie. I tak się pojawiła ajurweda w moim życiu i, i od tego czasu, to już ten kurs jakiś czas temu skończyłam i, i, no i w tym się coraz bardziej zagłębiam, dlatego że to jest tak wspaniała wiedza i tak, i tak, i tak ważna, szczególnie dzisiaj, że, że jest to, jest to po prostu sama przyjemność się w to zagłębiać.
A powiedziałabyś naszym słuchaczom jeszcze w ogóle, jak oceniasz, czy w ogóle co dał Ci ten kurs, jak, jak, no jakbyś go zarekomendowała osobie trzeciej?
Tak, tak. Dla mnie jest ważne, że, że, że wasza szkoła ma taki bezpośredni dostęp, czy jakby współpracuje z, z, z Jiva Ayurveda w Indiach, bo oczywiście kursów konsultanta jest trochę w Polsce dostępnych, można też robić online zagraniczne, ale ten był dla mnie taki wyjątkowy, ten, który, który wy organizujecie, właśnie dlatego, że uczyli, uczą na nim także nauczyciele z, z Indii, doktor Partap Chauhan, doktor Garima, doktor Keshav, I, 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 i uczymy się też, uczymy się też, <laughs> przepraszam się, to jest, ja jestem watą, więc jakby tutaj wywołanie tych konkretnych imion i nazwisk nie jest wcale takie proste. Mimo że jestem aktorką i to jest moje narzędzie, pamięć, to ta pamięć taka podręczna nie jest wcale taka prosta. W każdym razie wspaniali nauczyciele z Indii, z Jiva, z Instytutu Jiva Ayurveda w Indiach. I to jest moim zdaniem no taki naprawdę wielki, wielki, wielki plus i, i wyjątkowość szko- tej szkoły Atmy, ponieważ, no, ponieważ właśnie mamy ten, ten przekaz bezpośrednio ze źródła. Ja akurat zaczęłam ten kurs, to też, to też jest ciekawe, bo ja zaczęłam akurat kurs konsultanta w takim, w takim momencie, no byłam już bardzo poważnie, psychicznie złomotana, się nałożyły różne rzeczy, zresztą myślę, że nie tylko ja, jak wiele pewnie milionów ludzi na ziemi w tym momencie złożył się na to, był czas popandemiczny, plus mieliśmy straszną sytuację na, i cały czas ją mamy, ale wtedy to jakby zaczęło wychodzić i nie mogliśmy uwierzyć, że to się dzieje, sytuacja na granicy z Białorusią, później była wojna i to był taki moment y, rzeczywiście po prostu taki no potworny, więc, więc tak naprawdę ja, ja y, mogę z czystym sumieniem powiedzieć, że ten kurs ajurwedy mi uratował życie, bo, bo wszystkie rzeczy, których się zaczęłam uczyć i które zaczęłam wprowadzać w swoje życie, po prostu mnie wyciągnęły z takiego bardzo trudnego stanu. I, i dzisiaj też wiem, jak spotykam ludzi i albo robię im konsultacje, albo po prostu y, y, mówię im to, co, to, co wiem i jakby służę taką ajurwedyjską wiedzą, to wiem, że to po prostu bardzo dzisiaj nam pomaga na nasze stany, w których jesteśmy i takiej, takiej nadwrażliwości na to, co się dzieje i na, i na różne wydarzenia, które nas otaczają, bardzo trudne, z którymi często, na które nie, nie mamy właściwie nie żadnej, nie wiemy, co z nimi zrobić. Więc, więc tak, no więc mogę absolutnie powiedzieć, że ajurweda ratuje życie, że bardzo pomaga i że, i że w moim przypadku tak było. No i nie wiem.
Czyli stosujesz ją na co dzień i nadal jakby używasz w pracy zawodowej, tak?
Tak, tak, jak najbardziej używam na co dzień. Ajurweda ma tą wspaniałą, że nie jest takim, nie jest takim twardym systemem, który trzeba jakoś tak przełknąć i tylko jest bardzo, to jest, zawsze jest tak, że, że dostosowujemy wszystkie te zalecenia do, do konkretnej osoby.
I, i to jest taki wspaniały taki system, który możemy krok po kroku wprowadzać. To nie jest tak jak dieta, którą narzucamy i od poniedziałku już wszystko zmieniamy w naszym życiu, tylko to jest taki wspaniały, kompletny system, który, który też działa na, na wszystkich poziomach naszego życia, i takim fizycznym, i mentalnym, i duchowym, więc w tym sensie jest to taki, jest, jest to takie wspaniałe, że można naprawdę na właśnie na tych wielu poziomach korzystać. Ja to robię i po, dlatego, że po prostu wiem, jak bardzo mi to pomaga i jak bardzo to działa. I, i też mam taki, taką radość z tego, że, że wasza szkoła przez to, że, że, że robicie te kursy, że jest takim propagatorem wielkim ajurwedy i że Bo, bo myślę, że ajurwedę po prostu powinien znać każdy <laughs> i każdy ją stosować, bo ona jest dla każdego, mimo że powstała kilka tysięcy kilometrów stąd, ale, ale też jest po prostu takim, co pamiętam właśnie jak doktor Partha powiedział, że to nie jest tak, że my teraz odkrywamy ajurwedę, tylko że na nowo, tylko tak naprawdę przywr- przywracamy ją. To jest taka wiedza, którą mieliśmy zawsze jako ludzie, która była, czy zawsze, od kiedy powiedzmy istnieje nasza cywilizacja, ale ona w wyniku właśnie jakichś takich, nie wiem, złych czasów, czy jakiegoś takiego zaniedbania, zaniechania od nas, od nas zniknęła z naszego życia i w tej chwili jest taki proces przywracania, przywracania ajurwedy nam, co jest wspaniałe, strasznie mi się to podobało, że to nie jest jakiś, jakaś nowość, jakiś coś, jakiś wynalazek, który teraz jest taki ciekawy, tylko to jest coś, co, co jest po prostu dane ludziom do tego, żeby żyło im się dobrze, szczęśliwie, lepiej w zdrowiu, w takim holistycznie pojętym zdrowiu.
Tak, a czy uważasz, że właśnie ten powrót, ja nazywam to powrót do siebie, który właśnie tam ta wiedza jest na tyle wystarczająca, że już nie trzeba dalej szukać, bo u mnie taki był proces po zakończeniu różnych i szkół, bo i też medycynę chińską studiowałam i makrobiotykę i wiele systemów.
Tak.
Ajurweda dała, Ajurweda dała mi po prostu koniec poszukiwań, bo wiedziałam, że prawda jest w środku, we mnie, na poziomie mojej duszy odkrywa się wszystko i to dało mi spokój na życie. Czy po tych kursach masz też tak poczucie już spełnienia, zadowolenia, czy jeszcze będziesz poszukiwała różnych?
E, to, Ajurweda wystarcza na poszukiwanie na całe życie <laughs> tak naprawdę, ale rozumiem, rozumiem twoje pytanie i też tak mam, bo ja mam taki umysł właśnie poszukujący i ciekawy, taki, który się lubi uczyć i taki, więc ajurweda mi daje właśnie ten spokój, że już naprawdę nie muszę nigdzie za niczym biec, ani niczego szukać więcej, bo jest takim, tak jak powiedziałam wcześniej, takim, takim kompletnym systemem, który naprawdę nie ma takiej sfery w życiu, który, który, który ajurweda by pomijała, czyli jest tak naprawdę wszystkie aspekty, które życia, które, te przejawy życia, które, w których uczestniczymy jako ludzie w ciągu naszego życia, są po prostu, Ajurweda się też nimi zajmuje. I y, więc tak, że tak, tak jest oczywiście, że y, tak jest, y, tak jest dokładnie z ajurwedą, tak jak mówisz. Mam też takie same poczucie, że to jest, że to jest taki kompletny system, który, który jest absolutnie wystarczająco i, wystarczający. I oczywiście, e, i oczywiście mm, dlatego jest właśnie ważne, tak, mm, tak mi się wydaje, że jest bardzo ważne, żeby, żeby też się go uczyć u źródeł, czyli uczyć się z takich dobrych, bo, e, bo oczywiście to jest tak, tak, taka pełna wiedza i taka, taka potężna wiedza, że, że ma też oczywiście różne swoje jakieś, no właśnie, że no jakieś takie, nie wiem, marginesy, czy jakieś takie, ale dlatego mi się wydaje, że jest ważne, żeby trafić do źródła i uczyć się, uczyć się u, u, u źródeł, no, u nauczycieli, którzy, którzy zjedli na tym zęby, którzy są po prostu doświadczonymi i praktykami, i teoretykami i pracują z ajurwedą na co dzień. Wydaje mi się, to jest, to jest bardzo ważne.
Tak.
Ja mam takie poczucie właśnie, że, że wasza szkoła to daje i mam takie, to też się jakby też na co dzień przekonuję, no nie chcę tutaj też wchodzić w takie różne drobiazgowe szczegóły, ale przekonuję się na co dzień, że jest strasznie ważne, skąd się swoją wiedzę jakby jest, skąd się czerpie swoją wiedzę.
Dobrze, dziękuję Ci bardzo za dzisiejszą rozmowę.
Dziękuję bardzo, bardzo dziękuję.
Ajurwedę każdego dnia, szerz ją dalej, puszczaj w świat, niech kiełkuje i się rozwija w naszym społeczeństwie.
Bardzo, tego samego wszystkim Wam życzę i chciałam jeszcze tylko dodać, że ten kurs jest, jest o tyle wspaniały, że jest i dla osób, które chcą po prostu się zajmować ajurwedą, po prostu żyć ajurwedą w swoim życiu i też dla osób, które chcą być profesjonalnymi konsultantami czy konsultantkami ajurwedy na różnych poziomach.
Wiem, że wasza szkoła też rozpoczęła teraz kurs, który daje taki certyfikat terapeuty ajurwedy. To już jest taka po, naprawdę poważna, poważna rzecz, ale mi się wydaje, że tak naprawdę to są, to są, można z, jakby z tego korzystać na, na, jakby w ramach tego, czego, czego, jakie mamy oczekiwania, czy właśnie chcemy to robić bardziej, pomagać innym, czy chcemy pomóc sobie, czy chcemy pomóc swojej rodzinie, jakby na tych wszystkich poziomach absolutnie polecam ten kurs, naprawdę z całego serca. Niech Ajurweda rozkwita w nas.
Dziękuję bardzo.
Dzięki, Edyta, dzięki bardzo.
Ja również dziękuję. Do usłyszenia.
Do usłyszenia, pa, pa.